Czy słyszeliście o wodzisławskim Ekonomiku? Mam nadzieję, że tak. A dziś zapraszam Was w kilka ciekawych miejsc na spotkanie z naszymi nauczycielami i uczniami, którzy sprawiają, że nasza szkoła jest wyjątkowa. Zapraszam. Zespół Szkół Ekonomicznych od wielu lat budzi zaufanie młodych ludzi. Od lat kształcimy wykwalifikowaną kadrę okolicznych firm, instytucji, hoteli i restauracji. Uczymy też młodzież zasad prowadzenia własnego biznesu.
Wybierając nowy zawód, technik rachunkowości, stawiasz na sukces. Na tym kierunku nauczymy Cię pracy z liczbami, logicznego i analitycznego myślenia, spostrzegawczości, terminowości, rzetelności, obsługi specjalistycznych programów finansowo-księgowych oraz umiejętności precyzyjnego prezentowania informacji. Pamiętaj, że każda firma potrzebuje specjalistów, którzy orientują się w zakresie kadr, podatków i księgowości.
Technik ekonomista to zawód przyszłości. Dlaczego? Dlatego, że daje szerokie możliwości zatrudnienia w różnych firmach, w instytucjach finansowych czy budżetowych. Czego Cię nauczymy na tym kierunku? Nauczymy Cię prowadzenia i zakładania działalności gospodarczej, wypełniania różnych dokumentów, a także obsługi urządzeń biurowych oraz pracy na różnych programach finansowych i księgowych. Jeżeli jesteś komunikatywny, lubisz pracę biurową, interesują Cię finanse i prowadzenie własnego biznesu, to technik ekonomista to zawód dla Ciebie.
Tak wygląda nasza pracownia handlu. Handel wciąż się rozwija, ponieważ cały czas mamy potrzebę coś kupić, coś sprzedać i my Was właśnie tego nauczymy. Sprzęt, który tutaj widzicie, kasa, waga, metkownica, czytnik oraz dokumentacja finansowo-handlowa nie będą stanowiły dla Was żadnej zagadki. To wszystko u nas. Zapraszamy.
Jesteśmy w pracowni hotelarskiej. Uczniowie poznają tutaj zasady funkcjonowania obiektów noclegowych, takich jak pensjonaty, hotele, motele i inne obiekty hotelarskie. Częścią pracowni hotelarskiej jest pokój hotelowy, gdzie jesteśmy. Uczniowie uczą się przygotowywać łóżka, ścielić, bo to również jest bardzo ważny element w pracy hotelarza.
Ja z tego miejsca chcę Was zachęcić do kierunku technika reklamy, kierunku kreatywnego i pokazać Wam jego walory. Decydując się na naukę w tym zawodzie, musicie wiedzieć, że będziecie poznawać świat z drugiej strony obiektywu kamery. Komputery, narzędzia multimedialne, programy graficzne będą codziennością w Waszej pracy. Zdobyta fachowa wiedza marketingowa nauczy Was tego, czym jest agencja reklamowa, czym ona się zajmuje, co to jest kampania reklamowa, w jaki sposób kampanię reklamową się prowadzi.
Tutaj zaplanujecie, i to na każdą kieszeń, odlotowy weekend w Polsce Romantyczny Paryż, słoneczna Italia, to właśnie tutaj.
Jesteśmy w pracowni obsługi turystycznej. To właśnie tutaj zdobędziecie wiedzę, jak zostać pilotem wycieczek, przewodnikiem turystycznym, animatorem czasu wolnego, ale również pracownikiem biura podróży. Udział w kursie animatora czasu wolnego, stewardesy, liczne wycieczki przedmiotowe, a także targi turystyczne i staże zagraniczne przygotują Was do zawodu technika organizacji turystyki.
Technik informatyk to ciekawy, twórczy, prestiżowy i bardzo dobrze opłacany zawód dla ludzi dynamicznych i pełnych pomysłowości. Głównym założeniem szkoły jest przygotowanie naszych uczniów jako przyszłych specjalistów do realizacji zadań w tym zawodzie. Dzięki dużemu doświadczeniu nasi wszyscy uczniowie od lat zdają egzaminy w 100%.
Jesteśmy w pracowni obsługi konsumenta, gdzie uczniowie klas technikum hotelarskiego i technikum żywienia i usług gastronomicznych mogą w warunkach całkowicie naturalnych, restauracyjno-kawiarnianych poznać tajniki zawodu związanego z obsługą gości, chociażby mogą przygotować profesjonalnie kawę.
Witajcie w pracowni gastronomicznej. Jest to jedna z najnowocześniejszych pracowni w regionie, wyposażona w profesjonalne stanowiska robocze, piece konwekcyjno-parowe, sprzęt do kuchni sous vide, dekoracji cukierniczej i carvingu. Tutaj odbywają się lekcje sporządzania potraw i napojów, liczne zajęcia dodatkowe i treningi uczniów przygotowujących się do konkursów, w których to nasza szkoła odnosi wiele sukcesów. Macie możliwość gotowania ze sławami gastronomii, takimi jak Kurt Scheller, Robert Sowa, mistrzowie Europy w carvingu i inni szefowie kuchni, wśród których są nasi absolwenci, czyli w przyszłości wy.